Cześć kochani, witam Was serdecznie. No, dużo jest teraz tych ogłoszeń, bo dzisiaj kolejna tancerka ogłosiła, że będzie w tej jesiennej edycji Tańca z Gwiazdami. Tym razem jest to Julia Suryś, przepiękna, przezdolna tancerka z ogromną charyzmą. Myślę, że też mam wrażenie, patrząc na to, jak oglądam ją w 15. edycji Tańca z Gwiazdami, że też świetna nauczycielka. Julka była też w jeszcze którejś edycji Tańca z Gwiazdami, chyba 13. I tańczyła z jednym z aktorów, chyba z Pierwszej Miłości. Tak coś mi się kojarzy, ale akurat 13 edycji jakoś tam mocno nie śledziłam. Raczej oglądałam może ze dwa odcinki, akurat ta mi nie podeszła. Ale kojarzę Julkę, właśnie też z 13, ale najbardziej z 15 edycji. Ona była wtedy z Filipem Lato w duecie i odpadli oni niestety w szóstym odcinku. Była to chyba jedna z moich ulubionych par, jak nie ulubiona para, bo ja w ogóle bardzo lubię Filipa, więc kibicowałam im, a Julka, miałam wrażenie, że jest naprawdę świetną trenerką i daje z siebie maksa na sali treningowej i na parkiecie, także cieszę się, że taka kolejna świetna osobowość trafia do tej 17. edycji Tańca z Gwiazdami. Liczę na to, że ta edycja będzie obfitować nie tylko w niesamowitych tancerzy, których już widzimy sporo ogłoszeń, ale również w niesamowite gwiazdy. Część oczywiście już znamy, między innymi Tomasz Karolak i Maja Bohosiewicz, ale całość znamy tylko czwórkę, powinna być dwunastka, więc jeszcze ośmiu nam brakuje. Liczę na to, że te ogłoszenia niedługo już będą i poznamy cały piękny skład następnej edycji Tańca z Gwiazdami, a wtedy ja Wam powiem moje przypuszczenia, kto z kim może być w parze i w duecie. Także czekamy. Ja się cieszę bardzo, że Julka jest w tej edycji. Czekamy na kolejne ogłoszenia. Wszystko znajdziecie oczywiście na moim kanale.